Witam Was z serca Borów Tucholskich, gdzie marzenia zamieniam w rzeczywistość. Dzisiaj mamy piękną sobotę, piątego marca. I co dzisiaj będziemy robić? Ano, zamarzyła mi się mała szklarenka. Rozglądałam się za takimi szklarenkami e, tanimi, bo nie mam teraz zbyt dużo środków, żeby sobie sprawić jakąś super szklaną szklarnię. Więc rozglądałam się za takimi szklarenkami, które będą miały kształt domku i będą pokryte folią. I muszę przyznać, że malutkie takie szklarenki kosztują około tysiąca do tysiąca pięciuset złotych, co może nie jest jakimś bardzo dużym wydatkiem, ale kiedy zrobiłam y, taki rekonesans i poczytałam trochę opinii, okazało się, że te konstrukcje są naprawdę bardzo nietrwałe na jeden sezon, jeden większy wiatr i w zasadzie mamy po szklarence. Dlatego też dzisiaj poprosiłam mojego partnera, żebyśmy zbudowali taką szklarenkę y, i zrobili konstrukcję drewnianą. Na razie pokryjemy je folią, a w przyszłości, w przyszłości zamienimy być może folię na płyty z poliwęglanu. I dzisiejszy właśnie odcinek chciałabym Wam pokazać, jak krok po kroku taką szklarenkę będziemy robić. Moja szklarenka ma mieć wymiar dwa i pół metra na cztery i pół metra, więc będzie jak w sam raz dla mnie. Będę w nim sobie robiła rozsady. Teraz mamy marzec, więc wiele roślin już będzie można sobie wysiewać. Latem będą tam pomidory i papryka, bazylia. A też zamierzam w niej robić moje eksperymenty z rozmnażaniem róż. Jeżeli jesteście ciekawi, jak taką szklarenkę własnym sumptem i niedużym kosztem zbudować, to zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Naszą szklarenkę robimy z drewnianych łat o wymiarach cztery na sześć centymetrów. Mamy już przygotowany materiał, przycięty i zaraz będziemy skręcać. Budowę szklarenki zaczynamy od wypoziomowania terenu i wkopania betonowych bloczków, na których będzie stała konstrukcja.
Trzymaj mocno.
No.
Konstrukcja szklarenki, ta podstawowa, z dołu jest prawie gotowa. Możemy iść teraz na obiad. A zagrodowa kuchnia poleca dzisiaj kapustę z golonką. Posililiśmy się i wracamy do pracy. Będziemy teraz montować daszek. Dochodzi już godzina piąta i zrobiło się naprawdę zimno, ale konstrukcję prawie nam się udało skończyć, podstawową. Na dzisiaj kończymy jednak pracę i będziemy kontynuować jutro, jeśli pogoda nam pozwoli. Wracamy dzisiaj do dalszych prac nad szklarenką. Wczoraj nie udało nam się skończyć, a dzisiaj z kolei jest strasznie zimno i też nie wiem, ile wytrzymamy na tym wietrze, bo wieje okrutniście i jest naprawdę nieprzyjemnie. Chcemy jednak skończyć do końca konstrukcję. No może nam się uda i pokażę Wam efekty, jak już będzie wszystko zrobione. Tymczasem biegnę z powrotem do pracy. Muszę się pochwalić drzwiami. Są kapitalne, świetnie się zamykają, idealnie są dopasowane. I tak to wygląda. I na górze poszły jeszcze takie poprzeczne deseczki, które wzmacniają całą konstrukcję. W ogóle ta szklarnia jest bardzo solidna, muszę Wam powiedzieć. Myślę, że wytrwa niejedną wichurę. I bardzo się na nią cieszę. Jeszcze Wam pokażę z tej strony, jak wygląda. No fajna jest, prawda? Szklarenka jest już pomalowana i zabieramy się za następny etap. No taka będzie szklarenka folienka, bo tak naprawdę teraz będzie przykryta folią, a w przyszłości, w przyszłości mam nadzieję wymienić tą folię na płyty z poliwęglanu. Teraz ma być to opcja ekonomiczna i szybka, dlatego będzie folia. Folia jest taka trochę niebieska. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na, na naszej konstrukcji. Wstępnie przymocowaliśmy folię zwykłymi zszywkami, ale finalnie będziemy mocować takimi papiakami z dużymi podkładkami, żeby się folia nie rwała.
Jak widzicie, folię od dołu przysypujemy, wykopaliśmy rowek wzdłuż szklarenki i zasypujemy teraz wystający, wystającą część, to jakieś trzydzieści centymetrów takiego zakładu, zasypujemy ziemią. Zakładanie folii zaczęliśmy od szczytów. Teraz będziemy zakładać drugi szczyt. Szczyty już mamy założone, teraz będziemy montować boki. No, widać, że będą pewnym wyzwaniem, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie. Nasza szklarenka z folii prawie gotowa. Zostały nam jeszcze do przymocowania wzmocnienie dachu i folię tej części stropowej będziemy mocować za pomocą takich jeszcze łat, tak żeby po prostu to wytrzymać, żeby wzmocnić troszeczkę te krokwie, krokiewki w zasadzie, no i żeby też folia lepiej była trzymana na tej powierzchni dachowej. Jak widzicie, projekt szklarnia został już zakończony. Od dzisiaj mogę się cieszyć swoimi własnymi dziesięcioma metrami kwadratowymi do uprawy roślin i moich własnych eksperymentów. Bardzo się z tego cieszę. Ile kosztowała nas ta inwestycja? Koszt materiałów wyniósł około pięćset sześćset złotych, a zatem dosyć no, przyzwoicie, powiedziałabym. Zajęło nam wykonanie tej szklarenki dwa i pół dnia roboczego. Dwa i pół dnia roboczego, dwie osoby mocno zaangażowane są w stanie taką szklarenkę mm, zrobić według własnego pomysłu i inwencji. Jeśli macie miejsc, czas i ochotę, to zachęcam, żeby wykonać to we własnym zakresie. Ja nazywam moją szklarenkę szklarenką, chociaż jest pokryta folią dzisiaj jeszcze. Natomiast konstrukcja jest na tyle wytrzymała, że powinna wytrzymać w przyszłości, jeśli będziemy chcieli zamienić folię na płyty z poliwęglanu, co mam nadzieję się zdarzy. I jeszcze może dwa słowa na temat jej postawienia względem kierunków stron świata. Więc zauważcie, że wejście do szklarenki jest od strony południowej, dzięki czemu przez cały dzień będzie równomiernie oświetlona.
I to wszystko na dzisiaj. Mówiła do Was Aneta z Różanej Zagrody. Zachęcam do subskrypcji i do oglądania, co dalej będzie się działo w Różanej Zagrodzie na Kociewiu. Pa, pa!